Cześć.
Siemanko wam wszystkim ludzie, tutaj Tivolt i Kubson.
Hej. I dzisiaj oprócz tego, że będziemy ciąć zombie, będziemy się też skupiać bardziej na kampanii.
Mielimy zombiaki. Tak, poprzednio był kurwa ostry grinding, misje poboczne i ekspienie. Ja mam 17 level.
A ja nie wiem, jak jechać, ja mam 14.
To czekaj, to ja ci poprowadzę. Czyli misja główna, co?
Tak.
Tutaj zaraz w sumie mamy drugi, kolejny tam fragment naszej misji. Jak chcesz tam podjechać zaraz pod to, no to tutaj jak się wciśniesz, to jest taka barykada, nie wiem, czy w tą uliczkę wciśniesz.
O, czekaj. Dam radę. Nie, nie dam.
No nie wiem, chociaż może...
Chyba jest jakaś blokada?
Niewidzialna ściana?
Nie, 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 nie.
Nie, nie, tylko musisz wyrobić.
Tylko kurde się blokuje na tych zombie.
<laughs> Oj, tu w prawo.
O!
No, i zaraz będziemy pod naszym miejscem docelowym.
Dobra, jesteśmy.
No prawie.
<laughs>
Ja żeśmy kurwa ogar. A bo ja nie mam broni, no tak. Nie mam nic.
No tak, to czekaj, to masz.
Dziękuję.
Ależ proszę.
Łaska Kubona.
O, teraz ja nie mam żadnej broni.
Me, co się tu dzieje w środku w ogóle?
<laughs> Dałem ci ostatnią broń moją.
<laughs>
Kurde, co mnie tutaj zaczepiają?
Anybody in here?
Oh, you're in no shape to get up.
You a doctor?
More of an entrepreneur these days. I hope you're not a drinker. Hard to find a good liver in this town.
Ty, coś jest kurwa nie tak.
Czemu?
You just lay right down and wait.
No, patrzę na OBS-a i coś tam, powiedzmy, nieładnie to wygląda, bo się zaciął ekranik tam. W sensie na podglądzie nie widzę, żeby coś się ruszało.
To zaraz sobie uruchomisz jeszcze raz.
You took all this from these people.
You don't get it, do you, kid? You have to seize the opportunity or you lose the profit. Simple. The free market at its finest.
You're a murderer.
I'm a businessman. And you're my next export. Sunshine.
Ty, jak zniszczyłeś te poprzednie suppliesy, to to samo było, czy co?
Nie.
Kurwa mać! Czekaj, alt tabnąć się, tylko chcę zobaczyć, czy to kurwa działa, czy nie działa, bo ja w sumie sam nie wiem. To przez te jebane, wiesz, dual monitorsy. No niby kurwa działa, ale boję się trochę. Czekaj, odpalę sobie jeden monitor, to...
Co ten Albercik mi robi?
Tak więc trzymaj się tam, Kubon!
No znikł.
<laughs> A o, to gorzej.
A ja nie mam broni.
Dobra, rozpocznij nagrywanie. Okej, dobra, ja już tu jestem. Ty też jesteś, rozumiem, naćpany.
Tak.
No dobra. Jak my mamy go niby... Kurwa mać, weź nie rzucaj.
Czekaj, muszę coś zjeść, bo nie mam... Kurde, nie rzucaj tym, tylko żryj.
Ja mam większość życia. Co to jest? Organ donor.
Żryj.
Ludzkie organy. Będziemy go bić pudełkami z organami, tak?
Żryj.
Ma to sens.
Tak. I stary, ja nie mam w ogóle... To nie jest on, to nie jest on, bo on właśnie coś takiego robi.
No ale ta, widziałem na filmiku, że ludzie się w niego zamieniają, a to jest nasz jakiś narkotyczny szał, nie?
No, no, no. To jest on.
Tak? Skąd wiesz? YB!
Nie wiem.
Już jakieś kombo na nim robisz chyba.
Nie. W tej chwili...
Bo chciałem go złapać, ale widzę, że...
A.
O! Albert, kurwa, to imię.
Nie wiem, czy...
Albert to nie imię, to styl życia. Co się stało?
What the fuck? Nie wiem, stary. W ogóle gdzie są nasze bronie? Czy my tutaj...
No zabrał nam skurwiel, no.
A ty masz? Nie masz.
Nie mam nic.
Aha, czyli zabrał, dobra, okej.
On tutaj, kurwa, jest. Jeb, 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 kurwa.
No, nie, nie. To nie on!
Nie, to nie on, kurwa mać.
Łobuzie!
Łobuzie, jak śmiesz.
Ten tutaj leży sobie.
No to co bijesz, jak to nie on? No rzeczywiście, to ludzie. Szkoda, że z piłami w łapach chodzą.
Ten tutaj, patrz, kogoś piłuje!
Kurwa mać, ja mam jakieś złe wyczucie.
Arbelt! Bij go!
Albert!
Bij dziada! No i co, i dupa, i znowu...
Patrz, jakie synchro! <laughs>
<laughs>
Rave party.
I znowu nas ogłuszył i znowu gdzieś spierdzielił.
I właśnie ja jebie.
<clears throat>
Zadałeś mu chociaż coś obrażeń?
No.
Dobrze.
Ja chcę to.
Gówno z tym zrobisz. Wrzucamy w niego tymi pudełkami, one się od razu rozdupcają i co? I nie podziałasz.
Łap. <laughs>
Szukaj go, bo tu masz jakieś kurwa lepsze wyczucie. Jeb!
Nie, to nie on.
To nie on, to ja zmarnowałem pudełko.
To nie on. To on!
Aha, bo jak on, to się pojawia życie, tak?
To on! To on! Tak.
Kopnąłem go w dupala. I znowu!
God damn it. No znowu.
Życie tracisz. On w ogóle się mną nie interesuje, zauważyłem.
No dobra, to w tej chwili ty go będziesz bił, bo ja mam mniej życia.
Ma mnie w dupie. No dobrze, tylko muszę go znaleźć jeszcze.
No dobrze.
Keep the brain organs are precious.
Gimme some HP. Witaminy, dawaj.
Witaminy wpierdalaj, to ci przywróci na pewno życie.
O. Bij go, bij tego tutaj.
Czemu?
To on? Nie.
Nie, kurwa, <laughs> zabiłem człowieka.
No znokautowałeś jakiegoś bąbla.
<laughs> Nie. Trudno, jestem kurwa w tym stroju, jestem usprawiedliwiony, to nie on.
Dobra, mam full HP. Dobra.
Gdzie jesteś, ziomuś, gdzie jesteś?
Ja go poszukam.
Dobra, mam pudełko.
Ten dyk. Tu jest.
Czemu my nie znajdziemy żadnej kurwa piły czy czegoś innego?
Jest! <laughs> No przepraszam, ale...
No biegnę do ciebie. Kurwa, masz zauważalnie więcej szczęścia ode mnie.
No.
They want to get their hands on it, but it's mine. Get your hands off what's mine.
Kurwa, jaką szczykawę ma w plerach.
Sam się pociął, ładny down.
Patrz, w ogóle mu się ubranie nie zniszczyło. <laughs> Teraz dopiero jak jest otwarty. Też zawsze
Rozumiem, że to był jakiś boss fight, tak?
No chyba tak. Dobra, teraz wreszcie będziemy mogli spalić te zapasy.
A, no właśnie. O, jest twoja broń, jest jakiś blueprint.
Blueprint. Acid jar. Znowu jakieś kurwa do rzucania rzeczy, ja nie chcę.
To czekaj, zróbmy to.
Kolekcjonuję. No kurwa.
No i uwaga, czekaj, przetestujemy.
Machete. What the fuck?
Te suple umierają.
Aha, a to trzeba kurwa tym spalić, czy to po prostu trzeba zniszczyć?
A, bo to jest jakiś kwas, ziomuś.
Wow!
Haha, o to chodzi.
Wszedłem w ten kwas i chuj, no i nic mi się nie stało.
O to chodzi, no dobra.
Też mi kurwa kwas.
Też kwas, nie?
<gasps> To będzie jakiś blueprint kolejny.
Blueprint? A no jest ogólny.
Guli.
Tutaj zombie.
Gdzie on kurwa jest? Nie ma go tu. Jeszcze wyżej?
A można jeszcze wyżej.
No nie, no to na dachu będzie. Damn it.
Tutaj nie ma nic. <gasps> Szczelba.
Dużo ci ta szczelba da, to jest... Bo, kurwa, no pierdolę to, monitorem będę się bił. Mam monitor. Dobra, jest, widzę twój pojazd śmierci.
To wsiadaj. Wsiadaj na mój pojazd.
Czekaj, rzucę monitorem. O, nie trafiłem.
Dobra, zrobię sobie baseballa z gwoźdźmi.
Baseball z gwoźdźmi?
No.
Myślisz, że będzie to skuteczne?
No kurde, lepsze niż ręce.
Dobra, to dokąd teraz w takim razie? Kurwa, trzeba wyjechać stąd.
Do celu. Musimy zniszczyć 3 kamery.
Dobra, to jedźmy najpierw do tego miasteczka, które nie jest tamtym w prawym górnym rogu, tylko w prawym dolnym. Co mi kurwa w ogóle pies w domu szczeka? Nie rozumiem go.
A czemu w prawym dolnym?
No bo bliżej, prostsza droga.
Aha, dobra, bo można te questy zmieniać, dobra. Dawaj.
No i tak mamy jakieś relaye.
Jedź.
To tutaj jakoś trzeba zawrócić.
Tak. I tutaj przez tą małą szczelinkę.
I w lewo.
Uwaga na wózek.
Coś o tym wiem.
Coś wiesz o tych wózkach?
Nie zrozumiałeś mojego nawiązania.
Haha. I jedziesz prosto, bąbel.
Wiem. To tak kurwa wolno jedzie. Ja rozumiem, że to ma ostrza zamiast kół, no ale kurwa bez przesady. A nie, rozpędza się. Auto może jeszcze strzelać, no tak.
Możesz tym strzelać. Tak.
Sprytnie. Nie, niestety. Wycwanili się i zrobili to tak, że zabijanie z pojazdów daje bardzo mało expa. O kurwa mać. <laughs> Tego to się nie spodziewałem.
<laughs> Ja też, że mnie tak wyszczeli.
Trochę nas dojebało. To w ogóle jeszcze żyje ten pojazd? Tak.
A wiesz co, ten pojazd jest chujowy, idę stąd.
No tak trochę trudno się tym jeździ.
<laughs> Albo nie, dobra, bo jest jednak w chuj drogi.
<laughs> Nie ma teraz, kurwa.
Hono! No nie!
<laughs> Płoń, no wsiadaj.
No staram się!
<laughs> Co wskoczyłeś, stanąłeś na tym? Lovely.
Jedź.
Czemu mi kurwa pies szczeka? To jest moje pytanie.
Nie wiem.
Kubon.
Może masz w domu nieproszonych gości?
Tak. To cię kurwa jutro zje.
<laughs>
Czekaj. Dobra, droga jest tutaj w miarę jednolita.
Tutaj... Nie, dobra, jebać. No prawie. Gdzieś tutaj blisko jest...
Jak to takie... Tutaj są znajdźki, ale nie, nie tym razem.
W lewo.
Lewo powiadasz?
W lewo i...
A dobra, widzę jakiś znaczek. 82 metry.
No właśnie. To jest jakiś bąbel na dachu.
To są jakieś kurwa żołnierze. Tylko czy oni są przyjaźni, czy nie? To jest moje pytanie.
A o co chodzi z tym?
No trzeba to wyłączyć.
Aha. <laughs> Ja to chciałem rozwalić.
Nacisnąć, kurwa, nie bić. <laughs> Pierwszy odruch, napierdalać.
Pierw bić, potem pytać. Czemu ten żołnierz tutaj mnie bije?
No, oni chyba nie są nam przyjaźni.
No to get outta here.
Dlatego też ja spierdalam.
No ja też idę, bo mnie bije mocno.
Wycofam się trochę, bo mnie tu kurwa jedzą.
Hop.
Dobra, gdzie są te kolejne te?
Let's go. No, tam.
Tam, 300 metrów, to chyba będzie dobrze. Tu jest jakiś survivor do ocalenia, to w sumie go kurwa ocalmy. Skoro już tu jesteśmy, bo to jest dużo expa.
No dobra, raz na jakiś czas można.
Tak.
Trz, trz.
Jep, jep, jep.
Ej!
<laughs> O, piękne.
Dałem ci broń Tora.
No ta broń Tora jest szczerze zajebista. O kurwa, zrobiłem jakiś kill move'a na powietrzu, kurwa, tak. Tak ogarnięta animacja mi się...
No, elektryzujesz mnie. Ona już...
Nie, tak?
No, ona już przeżyła?
No, nie wiem.
Gdzie ona jest w ogóle?
Dobre pytanie, szczerze mówiąc, bo ja coś nie widzę.
<laughs> Dobra, chodź, jedziemy stąd.
Ale to przed chwilą była. Nie pokazało się nam nic, że ją uratowaliśmy, więc w sumie jebać ją.
No właśnie. Gdzie mamy tam na wprost, dobra.
Dobra, gdzie to? W lewo chyba. Czekaj, ja zobaczę mapę.
Nie, no tutaj chyba.
No, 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 do przodu i w lewo teraz tą uliczkę. A potem znowu w lewo i jesteśmy. Kolejny survivor z prawej. A jak oni są tacy kurwa nieogarnięci, że giną, to ja sam nie wiem.
Nie wiem.
What the fuck? Jakie wheelie zrobiłeś? Co jest? Y, A, E.
Co zrobiłem?
Wheelie.
Niemożliwe. Gdzie ja jadę? A tu!
Tu, w prawo.
Idę to zdisablować.
A ja idę ubić tamtego frajera, który jest tutaj u góry. Nie wiem, czy tam mi się uda wskoczyć.
A to są jakieś rzeczy armiowe, powiedzmy.
Rzucę go tym kwasem, patrz. Yeah! I pal się, frajerze.
I co to dało? Nic?
Dokładnie. Dawaj mi, kurde, rifle.
A tam. Rifle to tu na ziemi obok nich leżą po prostu.
No to dlatego sobie wziąłem. I co, i to wszystko?
Jeb.
Czyli musimy zrobić jeszcze jednego, że tak powiem, questa, tak?
Tak, jeszcze kamery trzeba załatwić i będzie zrobione.
Zawsze chciałem się przejechać koparką.
A ja mogę wsiąść gdzieś na tą koparkę, czy nie? Mogę tutaj na przykład? Na łyżkę.
O!
O kurwa mać!
Wsiadaj tu!
Możesz tym ruszać?
Ej!
No czekaj.
Wsiadaj tam!
Mogę chyba usiąść jakoś. Kurwa mać, nie uciekaj ode mnie!
Ej, to jest słaby pojazd. Już mi się odechciało jeździć koparkami.
<laughs> Czekaj, czekaj.
Idę dalej. Idę... <gasps> Tutaj będą ubrania. Tu będą ubrania, tutaj trzeba się teraz przebrać, bo zbyt długo chodzę już w tym kombinezonie i co nieco mi się spociło. Maciera.
Ja dowiedziałem się, że pies jest na polu, idę go wpuścić.
Okej. Pies jest na polu.
30 sekund.
I znowu zostaliśmy sami i teraz... Poczekajcie, jak to Tivolt śpiewał? Nie pamiętam. A! Tivolt, Tivolt, gdzie ty jesteś? <laughs> Idzie chyba. Nie ma tutaj żadnych ubrań.
A jednak nie, był zamknięty w piwnicy na dole.
O, zamykasz psa w piwnicy, tak?
<laughs> Dokładnie. Dobra, jadę kurwa tą koparką.
Dokładnie. Dobra, a ja mam motor. Żółty, pasuje mi do kombinezonu.
Co ty pierdolisz? Fajnie jeździ. Nie zmieści się za bardzo nigdzie, ale chuj.
Chcesz wejść na mój motor?
Coś mnie kurwa bije.
Wbijasz na mój motor?
No dobra, tylko muszę wysiąść najpierw.
Czy wolisz jechać swoim?
Nie pierdolę, wolę twoje Kawasaki.
Dobra, dawaj. No raczej. To mnie kieruj teraz.
Wziął w lewo.
Co ty nie powiesz?
Może ubranka da się jakieś tutaj kupić fajne, wysiadam.
No właśnie, ja idę obczaić.
Chuj z tym, że robienie misji głównych, ale ubrania jakieś świeże muszą być.
Ubrania, jest! Co to jest?
Basketball shoes.
Boksowe spodnie. Tutaj jakieś fajne buty. A mogę...
Myślę, że <laughs> jesteśmy całkiem... O, jak to kurwa, zrobiliśmy właśnie jakąś misję.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie wiem jak, nie wiem kiedy.
A, no faktycznie mam level 15.
Ale najwyraźniej tak. Baseball jersey.
Ramos! Zobacz! Sergio Ramos!
No widzisz, jaki jesteś zajebisty.
A mogę się ubrać w jakiś worek?
O kurwa, to profesjonalizm teraz. Worek?
Dawaj.
Football pants. No i z tym jeszcze hełmem na łbie to jestem przeszczęśliwy.
No. Dobra.
Figurka tu też jest.
Dobra. To idziemy dalej.
Nie zamieniłem kurwa monitora na klawiaturę komputerową.
Idziemy dalej. A ja nie wiem, gdzie jest mój motor. Jest osaczony przez zombie.
No dobre pytanie. O nie.
Dawaj go.
Dawaj! Chodź, wsiadaj!
No czekaj, bo ja tu biłem, żeby odsaczyć go.
Ramos, dawaj! A ty...
Dobra, jakby cię tu poprowadzić? No, jedziesz tą uliczką i w prawo.
Ja tylko jestem tutaj Ramos. Nie mam innej drogi, dzięki.
Aha, to przepraszam. No i tu do przodu. Przeskoczysz to jakoś?
Nie!
Aaaa! O, jebany!
To jest to miejsce, gdzie spadłem Lambo, stary.
No, pamiętam.
<laughs>
A, bo tu jest droga.
Ale tu jest jump, ale nie przeskoczy, patrz go, kurde.
Przeskoczysz? Ogar! Dobra, to teraz do przodu i w prawo lekko i będziemy zaraz obok znacznika.
No dobra.
No kurwa, dalej! A to mama, a to nie odbieram. <laughs> Kurwa, bez przesady z odbieraniem telefonów podczas nagrywania.
<laughs> Dobra.
<gasps> Bo mnie biją, a ty zeskoczyłeś, zszedłeś, aaaa!
No wezmę sobie inny motor, bo mi się nie chce jechać przez tego. A, to jest tu obok, dobra.
Aha. Bardzo sprytnie. O kurwa mać, ile tu jest tych zombiaków, ja pierdolę.
Dobra, jestem.
A kurwa, kwiatek podniosłem, zaraz zginę w chuj.
A, trzeba security kamera zniszczyć.
Ja kurwa boję, za dużo ich tu jest.
No to done. No to done. A czy ja mam jakąś taką broń, którą mógłbym... <gasps> Jest katana, jest i ona.
Pierdolę to jadę tym Lambo.
To czekaj na mnie, czekaj na mnie i swoje Lambo wejdę sobie wsiądę.
Kurwa, za dużo tych zombiaków jest, kurwa.
Nie, dobra, chodź tutaj, chodź tutaj, jest lepiej mój motor. Może być twój.
Pierdolę to.
Może być twój, jak tak chcesz bardzo.
Mam tu lepszą opcję obok.
Okej.
Nie wiem tylko, czy dam radę, ale powinienem dać radę.
Jaką masz opcję?
Party Slapper.
Party Slapper?
No ten kurwa dziwny pojazd, co strzela głowami zombie.
A.
Możesz spróbować wsiąść w sumie z tyłu, bo...
Właśnie, to czekaj, stój tam, stój tam, stój tam.
Chodź tu do mnie.
Bo ja zrobię teraz myk!
Chodź tu do mnie, Kubson, czuj się. Nie wiem, jak to kurwa leciało.
Iha! Zajebałem, dobra.
Zasuwaj, dasz radę wsiąść z tyłu?
Tak!
Oh yeah!
Jestem na jakimś działku chyba.
Teraz jak tu kurwa jechać? Dobra, w lewo.
Oh yeah! <laughs>
Czym ty kurwa strzelasz?
Balunami.
<laughs> O, a dlatego Party Slapper to teraz ma więcej sensu.
Dawaj!
To ta gra tak teraz kurwa na wydajności jej siadło, nie rozumiem.
No tak troszkę bardzo.
Za dużo kurwa tych zombiaków.
Za dużo tych balonów.
Niszcz kamerę.
A tu jest. Nie mogę!
Może jak się cofnę.
No jak się cofniesz, to już... O dobra, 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 czekaj.
<laughs> Chyba nadal nie za...
Not gonna happen. Czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs> Jak żeś kurwa zeskoczył.
Stój, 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 stój. Ja mam stary spluwę.
A, poszczelisz.
Dobra.
Dobrze, wsiadaj. Bo już nas osaczają.
Jedziemy dalej. Jedź. Ty, coś nam się odblokowało jakiś... Nie, dobra, to po prostu mi się...
Ale co?
Mapa mi się zbugowała. Nie, nic, jedź.
Aha, no to zajebisty unlock. Nie ma co.
W ogóle ostatnio zrobiłem zajebisty deal.
Uwaga, ten jump.
Jak zmontowałem ten poprzedni odcinek, pod naporem presji ludzi wrzuciłem kurwa go po raz drugi, tylko że nie zmontowany.
No. I co?
No i obydwa mają tyle samo wyświetleń, 18 tysięcy.
No to...
Tak. Już z każdym.
To w sumie...
<laughs> Jest to pewien deal.
<laughs> Ta.
Kurwa, no nie przejadę tędy, no.
No god damn it.
Gdzie to jest jakaś droga, którą mogę przejechać? Dobra, uwaga.
O! Jest taksi!
YOLO. Jakie kurwa taksi?
Samochód.
Zobaczymy, czy udziałam coś tutaj. YOLO!
O kurwa, ściana.
Łożysz kurwa!
Nie.
Pocisnąłem. Tak średnio już tutaj coś widzę.
No cześć!
<laughs> Widzę, że jesteśmy w tej sytuacji. Spierdalam, bo to zaraz...
Wow!
Wow.
Eksplodowało, co?
<laughs> Nie wiem, co się kurwa stało.
Dobra, czekaj, bo <laughs> moje auto się zablokowało. Co ty robisz?
Dobra, pierdolę.
Biegałeś w ścianę, ziom.
Nie, rzucałem osą.
O.
Wiesz, o walce w ogóle.
Ty, jaka wielka cysterna. Taka
That's what he said.
niebywale.
Dobra, idę do tej kamery, bo to już w sumie niedaleko, to ją poszczelę. O, zaraz właściwie obok mnie. Gdzie jest mój shotgun?
A tutaj jest.
Dobra, rozjebałem kamerę.
A.
Teraz trzeba będzie pewnie zdupcać z powrotem.
Broń mi eksplodowała. Gdzie trzeba jechać?
Tak, trzeba zdupcać, a ja tutaj mam jakiegoś normalnie muscle cara.
Muscle cara? To czekaj, już, już wchodzę.
A bo ty jesteś za mną, dobrze. Ja tu...
Czemu ten zombie się przewrócił tak dziwnie?
A, bo może zmęczony.
No to jedź. Poprowadzić cię. Tu w prawo, w lewo znaczy i prosto cały czas.
Dzięki! Poprowadzić cię ostrzegam, mylą mi się strony.
Jestem kobietą.
Aha, no to w sumie nowość dla mnie.
A, tutaj mamy wrócić.
No tak.
Myślałem, że będzie jakiś ambitniejszy cel. Pięknie, stary.
Wow, pięknie.
Ale samochodem to ty tam raczej się nie zmieścisz. I będzie tutaj szafka, stary, szafka i no kurde, bronie i wszystko.
Co ty gadasz? A no tak, weźmiemy sobie bronię. Rozkminiłem już dokładnie, jak to działa. Masz po prostu jakby określonej wartości przedmioty wyjmujesz, a masz limity na te wartości, nie?
Jak to działa? Aha.
I są niektóre rzeczy, które kurwa połowę całych twoich jakby hajsów zużywają. A są takie, których możesz wyciągnąć 7 i nadal jeszcze będziesz mógł kolejne wyciągnąć.
Aha. Rozumiem. Cii.
Not a zombie. Still.
Got it done. Nice job.
Thanks. Listen, are you and Red... I mean, are you...
Hey, Annie, I just got a distress signal from Angel. Well, you made it back.
Don't sound so surprised.
Red, what's happening?
Angel said there's a computer recording of the attacks on the civilians over at the police station. It's from all the security cameras.
We could bust them all with that when we get out of here.
But first we gotta get to Angel. She thinks they found out her position.
Well, I can go to the police station.
I mean, if it's just getting that information off the computer.
Think you can handle it, Nick?
Yeah. Yeah, I got it.
All right. Angel's on the second floor by the pool of a hotel in Central City. You go to the police station, handle that, and then you meet us there. You got that? You all right, Nick? You all right. Come on, Annie. We gotta get to Angel. I'll keep you safe.
Ten kurwa z tą maską po prostu.
Super.
<laughs> Tej, to ile mamy w ogóle już czasu?
No 25 minut możemy skończyć.
Tam. No dobrze, to skończmy w takim razie. Ja chciałbym teraz... Skurwysynu jeden!
Co byś chciał?
Chciałbym przeprosić ludzi u mnie za to, że odbierałem te telefony, ale niestety musiałem. Dzwoniła Zosia.
No taka sytuacja.
Ale ogólnie myślę i tak wyszło spoko. Nie wiem czemu kurwa w sumie takie dropy klatek były i jakieś tam kurwa problemy u mnie z tym OBS-em.
U mnie też straszne były dropy.
Dzisiaj był jakiś, może wszedł jakiś patch, który zmniejszają wydajność. Nie wiem. No ale to co, to kończymy. To dziękujemy wam za uwagę w takim razie, ludzie.
Tak. Dziękujemy.
Do zobaczenia i cześć.
Na razie.
Granat. O kurwa, granat co do pokoju wrzuciłem. Chujo, nic nie wybucha ledwo.